Dostać pałą w łeb to żadna przyjemność. Jak długo byłem nieprzytomny, nie wiem. Kiedy podniosłem ciężkie, piekące powieki, nie zobaczyłem nic oprócz ciemności. W pierwszej chwili sądziłem, że ciągle jeszcze leżę zemdlony i tylko mi się zdaje, że otwieram oczy. Spróbowałem ruszyć ręką. Ruszyłem. Spróbowałem poruszyć nogą. Poruszyłem. To mnie trochę pokrzepiło na duchu. Przekonałem się bowiem, że nie mam połamanych gnatów i nie jestem związany. To już było coś. Niewielka wprawdzie pociecha, ale zawsze. W dalszym ciągu jednak nic nie widziałem. Pomyślałem, że może oślepłem na skutek uderzenia. Było to przypuszczenie tak straszne, że aż usiadłem z wrażenia. W tym momencie posłyszałem opodal głuchy jęk. Kto tam? Spytałem. To ty, Zygmuś? Posłyszałem w odpowiedzi. Heniuś, co ty tu robisz? Spytałem znowu niezbyt inteligentnie. Leżę, rozwiąż mnie. Gdzie my jesteśmy? Cholera wie, pewnie w piwnicy. Rozwiąż mnie. A porucznik? Jestem, odezwał się Kudela. Także mnie związali. Dranie. Żwawo zabrałem się do uwalniania z więzów moich kumpli. Humor znacznie mi się poprawił, kiedy okazało się, że nie grozi mi ślepota, a nie widzę dlatego, ponieważ siedzę w ciemnej piwnicy. Byli solidnie związani. Porządnie musiałem się napocić, zanim udało mi się rozsupłać te powrozy i druty. Posłyszałem, jak Heniuś rozmasowuje sobie ramiona i nogi. Nie myśl, Zygmuś, że nie było mordobicia. Było! Jeszcze jakie! Kilku rozłożyłem, ale taka gromada ich nadleciała, nie dało rady. Nec Hercules contra plures, powiedziałem pocieszająco. Mów po ludzku, bo nie rozumiem. I Herkules dupa, gdy ludzi kupa, przetłumaczyłem na ojczysty język. A żebyś wiedział, że ich była kupa. Prawda, panie poruczniku? Zaskoczyli nas, mruknął niechętnie Kudela. Ciemno tu jak w grobie. Trzasnęła zapalniczka. Wątły płomyczek oświetlił naszą piwnicę. Masywne żelazne drzwi, a w górze malutkie zakratowane okienko, przez które nawet jedna noga Heniusia nie przeszłaby. O ucieczce nie można było nawet marzyć. Poczułem się jak Zagłoba w kiejdańskim lochu, z tą wszakże różnicą, że żaden fortel nie przychodził mi do obolałej głowy. Kudela zgasił zapalniczkę, oszczędzając najwidoczniej benzynę. Klawo nie jest, powiedział Heniuś i głośno pociągnął nosem. Nikt mu nie zaprzeczył. Chwilę milczał, po czym znowu się odezwał. Ciekawe, co z nami zrobią te oprychy. Diabli ich wiedzą, odparłem. Mogą nas rozwalić. A mogą, przyznał Kudela. A to mnie pan pocieszył. Nie miałem zamiaru nikogo pocieszać. Daliśmy się zaskoczyć jak durnie. Nie dopytywałem się, jak to było z tym zaskoczeniem. Ostatecznie w tej chwili to już nie miało żadnego znaczenia.
No i co? Heniuś nie rezygnował z konwersacji. Ano nic. Tak będziemy siedzieć i czekać? A co innego możemy zrobić? Może by te drzwi wywalić? Spróbuj. Niech pan jeszcze zaświeci, panie poruczniku. Znowu trzasnęła zapalniczka. Heniuś podszedł do drzwi i podparł je barami. Zaraz jednak machnął ręką i zrezygnował z dalszych prób. Kute żelazo, cholera jasna. I otwierają się do wewnątrz. Nie da rady. Głodem nas tu chyba nie zmożą, co? Bo ja to najbardziej boję się głodowej śmierci. Najpierw zjadłbym pana porucznika, a ciebie, Zygmuś, na ostatku. Starszy facet już jesteś. Mięso pewnie żylaste. Przestań się wygłupiać, skarciłem go. Nie pora teraz na takie żarty. A na co pora? Musimy pokombinować, jak się z tego wygrzebać. Heniuś splunął desperacko. Co tu można kombinować? Piwnica kamienna, drzwi żelazne, nie mamy żadnych narzędzi. Nie tak dawno byłeś związany jak baran, a teraz masz wolne ręce i nogi. To już coś. Pewnie, że lepiej być niezwiązanym jak związanym. A ciebie nie związali, Zygmuś? Jakoś nie. Dlaczego? Nie mam pojęcia. Może myśleli, że nie żyję. Może, Heniuś znowu splunął. Nie wiadomo, czy my wszyscy długo pożyjemy. Nie chce mi się jeszcze do piachu. Cholera, i potrzebne mi to było? Mogłem siedzieć u tego Sycylijczyka jak u Pana Boga za piecem. A teraz co? We łby nam wszystkim strzelą, zakopią i koniec pieśni. Może nie zakopią. Próbowałem go pocieszyć, chociaż sam potrzebowałem na gwałt pocieszenia. Co za różnica? Jak będę miał kulę we łbie, to zakopany czy nie, ganc pomada. A ty, Zygmuś, cóżeś tam na górze zobaczył? Widziałeś diamonta? Opowiedziałem o przebiegu wypadków w mieszkaniu gangstera. Jesteś pewien, że to był diamont? Nie przedstawił mi się, ale wyglądał na szefa. I hrabina go kropnęła? Kropnęła. Z hrabinami w ogóle lepiej się nie zadawać. Nie bardzo wiedziałem, czy ta maksyma ma jakieś logiczne uzasadnienie, ale nie pytałem Heniusia. Czas płynął, a nasza rozmowa dotyczyła wyłącznie zagadnienia, czy wystrzelają nas w tej piwnicy, czy też uda nam się ujść z życiem. Nagle Kudela poderwał się. Cicho, powiedział rozkazująco. Słyszycie? Faktycznie, przytaknął Heniuś. Chyba strzelają tam na górze. Nie chyba, a na pewno. Kudela był bardzo podniecony. Co to może być? Jakaś rozróba między gangsterami. Chyba tak. W pewnym momencie wszystko ucichło. Na krótko, bo po chwili posłyszeliśmy tupot licznych nóg, zgrzytnął klucz w zamku i drzwi otworzyły się z hałasem. Jaskrawy blask oświetlił piwnicę. Pod sufitem były umieszczone jarzeniówki, zapalane od zewnątrz. Zmrużyłem oczy. Tuż przed sobą zobaczyłem wiedeńskiego handlowca z pistoletem gotowym do strzału. Za nim stało kilku uzbrojonych ludzi i Luiza. Jesteście panowie wolni, powiedział po niemiecku Hassel, a następnie to samo powtórzył po włosku.
Na drugi dzień, kiedyśmy już nieco ochłonęli z emocji, Fryderyk Hassel zaprosił nas na obiad. Jedzenie było skromne, ale smaczne i elegancko podane. To, że ten pozornie antypatyczny handlowiec z Wiednia jest jednym z najbardziej aktywnych agentów Interpolu działających na terenie Italii, było dla mnie zupełnym zaskoczeniem. Przez cały czas uważałem go za gangstera. W pewnym momencie Hassel wstał, podniósł do góry swój kieliszek i wygłosił przemówienie na naszą cześć. Z jego słów wynikało, iż dzięki pomocy trzech bohaterskich Polaków udało mu się zlikwidować potężną organizację gangsterską, której głównym zadaniem było przerzucanie dużych partii narkotyków ze wschodu do Stanów Zjednoczonych. Miałem niejakie wątpliwości, czy rzeczywiście przyczyniliśmy się do tego wspaniałego sukcesu, ale skromnie milczałem. Bardzo żałuję, mówił dalej Hassel, ocierając utrudzone czoło, bardzo żałuję, że nie mogę w tej uroczystej chwili podziękować osobiście pannie Luizie, mojej dzielnej współpracowniczce. Jest ona tak przygnębiona śmiercią brata, że zrezygnowała z wzięcia udziału w naszym obiedzie. Chciałbym wznieść toast na cześć tej dzielnej i pełnej poświęcenia dziewczyny. Kiedy nieco zasapany mówca usiadł, spytałem, to znaczy, że Luiza nas śledziła? Oczywiście, to właśnie ona zaprowadziła nas do willi Diamonta. Przez cały czas błądziliśmy w okolicach Rzymu, nie wiedząc, że główna kwatera gangsterów znajduje się w Circeo. Dopiero panowie... Dlaczego pan nie współpracował z nami? Spytałem. Uśmiechnął się. To proste. Proszę mi wybaczyć szczerość, ale nie miałem do was zaufania. W naszej pracy do nikogo nie można mieć zaufania, dodał pośpiesznie. Tak jest, niestety. A z tymi bandziorami pływał pan na jachcie, wtrącił się do rozmowy Heniuś. Hassel skinął głową. Tak, żeby zdobyć ich zaufanie, musiałem stać się członkiem bandy. Nie przyszło mi to łatwo, ale w końcu jakoś... Co się stało z hrabiną Monitelli? Spytałem. Odebrała sobie życie. Najprzód zabiła Diamonta, a ostatni nabój zachowała dla siebie. Była kochanką Diamonta? Tak, to on ją wciągnął w swoje brudne interesy. Dlaczego zabili Roberto? Chłopak należał do zespołu muzycznego, który odbywał tournée artystyczne na jachcie Golden Monkey. Był to oczywiście kamuflaż. Roberto zorientował się, że jego koledzy prowadzą na dużą skalę handel narkotykami. Postanowił oddać ich w ręce policji. Schwytali go więc i uwięzili na jachcie. Musiało dojść do jakiejś bijatyki, w której został zabity. Akurat wtedy przyjechała do Circeo hrabina. Weszła na pokład, zobaczyła zwłoki swego syna i będąc przekonana, że to Diamont kazał go zamordować, pobiegła do willi. Nie czekając na żadne wyjaśnienia, zastrzeliła swojego kochanka, a następnie sobie odebrała życie. Zastanawiałem się nad tym, czy poruszyć sprawę trzech Alicji. Nie byłem pewien, czy mam prawo wtajemniczać w to Interpol. Przyrzekłem przecież baronowej daleko idącą dyskrecję. Z tej niepewności wybawił mnie Hassel.
Wiem, że panowie specjalnie interesowali się sprawą Alicji Sarnowskiej, powiedział po chwili milczenia. To duża afera. Inicjatorem jej był także Diamont. Chodziło, jak panom wiadomo, o olbrzymią fortunę pozostawioną przez Sarnowskiego. Miliony dolarów, tych jeszcze dobrych dolarów, dodał z uśmiechem. Hrabina Monitelli oczywiście w tej sprawie także z nim ściśle współpracowała. Trzeba tę Sarnowską wyciągnąć z domu wariatów, wtrącił się Heniuś. Tak, tak, przytaknął Hassel. To już załatwione. Zajmie się tym policja. Skąd pan wiedział? Spytałem. Poinformował mnie o tym pewien znany psychiatra. Śledził nas pan wtedy? Oczywiście. Nieomal przez cały czas mieliśmy panów pod obserwacją. Ale przyznaję ze skruchą, że do ostatniego momentu nie byłem pewien, jaką rolę panowie odgrywają w tej zawikłanej sprawie. Dlatego nie nawiązałem z panami bezpośredniego kontaktu. Milczący dotąd Kudela trącił się ze mną kieliszkiem i powiedział po polsku. Pańskie zdrowie, panie Zygmuncie. Chyba czas nam wracać do kraju. Nic już tu więcej nie zwojujemy. Jak pan sądzi? Myślę, że trzeba wracać. Porozumiem się jeszcze w tej sprawie z majorem Downarem. I rzeczywiście wieczorem zadzwoniłem do Stefana. Zastałem go w domu. Tryskał w rozmowie szampańskim humorem. Brawo, Zygmuś, mamy go! Kogo? Mordercę Alicji Sarnowskiej, tej z samolotu. Czy wiesz, jak się nazywa? Diamont. Oskar Diamont. To syn tego gangstera, którego nazwisko mi podałeś. Przyznał się? Oczywiście. Zatrzymaliśmy go w ostatniej chwili na lotnisku. Miał ochotę wyfrunąć. Czy mam wracać do Warszawy? Jasne. I to jak najprędzej. Bożena bardzo się tu niepokoi o ciebie. Pocieszam ją jak mogę. Oby tylko nie za bardzo. Bądź spokojny, wszystko w porządku. Nie ma mowy o żadnych flirtach. Podróż samolotem nie robiła tym razem żadnego wrażenia. Chmury, ogromna wysokość, zawrotna szybkość, potężny zbiornik z benzyną. Wszystko to było niczym w porównaniu z tym, co przeżyłem. Spokojnie jadłem śniadanie, myśląc o Bożenie. Za mną zajęli miejsca Kudela i Heniuś. Koło mnie siedziała jakaś młoda osoba, ale się jej nie przyglądałem. Ani razu nawet nie spojrzałem na jej kolana. Dosyć już miałem kolan i znajomości zawieranych w samolocie. Posiliwszy się należycie, Heniuś spytał. Nie wsadzą mnie do pudła, Zygmuś? A dlaczego mieliby cię wsadzić do pudła? Za te narkotyki. Wiesz, mówiłem ci, znaleźli u mnie. Nie martw się, damy sobie radę. Nikt cię nie skrzywdzi. A będę pływał? Będziesz. Dziękuję ci, Zygmuś. Jesteś bardzo fajny kumpel. Stewardesa zabrała tacę z resztkami jedzenia. Z uczuciem błogiej sytości oparłem głowę o oparcie fotela i przymknąłem oczy.
Jak na ekranie filmowym przesuwały się przed moimi oczami wypadki ostatnich dni. Przypomniała mi się także rozmowa z Hasselem, kiedy nas odprowadzał w Rzymie na lotnisko. Wtedy dowiedziałem się, że Alicja, którą poznałem w samolocie, była agentką Interpolu i nareszcie zrozumiałem, dlaczego Downarowi tak bardzo zależało na tej sprawie, że zdecydował się wysłać mnie do Włoch. Miałem trochę żalu do Stefana, że nie powiedział mi o tym, ale zapewne tego wymagała tajemnica służbowa. Zresztą teraz to już nie miało żadnego znaczenia. Jak zwykle po obiedzie drzemałem w moim ulubionym fotelu, przykrywszy twarz ekspresem wieczornym. Weszła Bożena. Położyła maszynopis na biurku i zamierzała odejść, ale ją zatrzymałem. No i jak ci się podobało? Uśmiechnęła się. Dobrze się czyta. Bardzo mało prawdopodobne, ale zabawne. Powinni ci to chyba wydrukować. Co ci się wydaje mało prawdopodobne? Zainteresowałem się. Wszystko, a przede wszystkim to, że Downar dał ci $1000. Wierzysz w cuda? Z powrotem nakryłem twarz ekspresem. W tym momencie postanowiłem, że moja następna powieść będzie nosiła tytuł Moja żona ma zawsze rację. Koniec.